Cześć, dzień dobry. Bardzo się ekscytuję na ten film, ponieważ jest to kolejny film z serii słoikowej. Ostatnio trochę książek na moją półkę trafiło. Mogliście to widzieć na przykład we vlogu jakoś 2 tygodnie temu. No i nie będę jakoś specjalnie teraz przedłużać. Zobaczmy sobie, co wylosuje mi słoik. Nie mam ochoty na literaturę faktu, chyba że znowu wydawnictwo czarne. Bardzo w ogóle bym się nie obraziła, gdybym mogła teraz czytać sobie to, bo karteczka z tym tytułem jest w słoiku. Więc zaczęłam sobie czytać, przeczytałam dosłownie 50 stron, więc nie obraziłabym się, gdybym to wylosowała, bo mi się bardzo, bardzo podobało. Pomarańczowe? To będzie... Okej. To jest, słuchajcie, książka Reina Roja, czyli coś, co niedawno trafiło do mnie. Co prawda ja wylosowałam drugą część, ale sięgnę po pierwszą i szczerze mówiąc jestem zainteresowana. Cieszę się, że to wylosowałam. Mam nawet na to ochotę. Więc lecimy. Czytam tą Reinę Roję i powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Ja w ogóle mam jakąś dziwną relację z tą książką. Mam na myśli to, że ja jakiś czas temu jeszcze myślałam, że w ogóle nigdy jej nie przeczytam i jak widziałam ją gdzieś i ktoś o niej mówił, to raczej byłam taka zostaw to. W ogóle jeżeli nie widzieliście na Instagramie, gdzie... Au, nie ciągnij mnie za włosy, no! Jeżeli nie widzieliście na Instagramie, gdzie wam pokazuję te piękne poduszki od Ani z profilu Tulululu, już właśnie wiem, że w rolce, w której wam pokazywałam różne piękności od niej, źle wymawiałam jej nazwę, także Aniu, z całego serca cię z tego miejsca przepraszam za to. W każdym razie no mam takie łapki, tylko na razie muszę ich cały czas pilnować, bo furia by je zniszczyła, zresztą Kira też. I co? Ja chciałam... Aha, mówiłam o Reinie Rosze. I miałam relację z tą książką taką, że jak gdziekolwiek ją widziałam, to byłam od razu na nie. Nie chciałam jej czytać w ogóle, chyba przez to, że może trochę mi się już opatrzyła ta okładka i już miałam jej dosyć, że wszędzie ona była w pewnym momencie. Aż ostatnio usłyszałam gdzieś rzeczywiście taką zachęcającą opinię na temat tej trylogii, bo to chyba trylogia jest. Do tego stopnia, że zamówiłam sobie całą trylogię, więc słuchajcie, bardzo ciekawe, zabierz ten zimny nos. I tak się złożyło, że słoik mi od razu ją wylosował, a nawet jeszcze jej chyba miesiąc w domu nie mam, całej tej trylogii. I przypomina mi ona w ogóle na samym starcie Ciszę Białego Miasta. To jest też taka hiszpańska trylogia, która dzieje się też właśnie w jakiejś hiszpańskiej miejscowości. I poza tym, że ja po prostu bardzo lubię wszystko, co związane z krajami Latino i w ogóle z Hiszpanią, z językiem hiszpańskim i wszystko, co związane z tą kulturą. Tak też bardzo lubię książki, które się dzieją w tamtym miejscu, głównie w Hiszpanii i jeśli jeszcze jest autor Hiszpanem, Hiszpanką, bo zawsze te książki mają taki trochę No nie wiem, inny klimat one mają, trochę inaczej się je czyta, są takie lekko też zabawne, sporo tam jest takiego niepoprawnego politycznie humoru, co ja bardzo lubię, bo wszechobecna cenzura i taka stuprocentowa poprawność polityczna czasami trochę już zabija żart i ja bardzo to lubię właśnie w tej hiszpańskiej literaturze i oczywiście ta książka nie jest jeden do jeden taka sama, ale też mamy tam fajnych głównych bohaterów, tak jak tutaj to ma miejsce i tutaj nasi główni bohaterowie zostali trochę zmuszeni do tego, żeby współpracować razem nad pewną sprawą. W sumie to nad dwiema i mamy tutaj jednego policjanta, który wpadł w tarapaty i zrobił coś, czego nie powinien robić jako policjant i dostaje od pewnego człowieka, który się pojawia w jego życiu i mówi: słuchaj, wyciągnę cię z tego bagna, sprawię, że zwrócą ci prawo do wykonywania zawodu, natomiast musisz coś dla mnie zrobić. I on ma dla niego przekonać pewną kobietę, którą znajduje w pewnym mieszkaniu, do tego, żeby wyszła z tego mieszkania, żeby wsiadła do samochodu i żeby zajęła się sprawą, którą ten człowiek dla nich ma. Ten człowiek nazywa się mentorem i też jest bardzo ciekawą postacią. Jest totalnie tutaj osobą taką drugo- albo nawet trzecioplanową, ale zawsze jak się pojawia, to jest bardzo ciekawy. Podoba mi się, jak on został zbudowany i w ogóle bohaterowie to jest coś, co ja lubię w tej książce. Ta kobieta notabene jest tutaj najmądrzejszą, najinteligentniejszą kobietą, w ogóle człowiekiem na świecie. I to też fajnie jest wykorzystywane w samej fabule. Chociaż też, wiadomo, pewnie część faktów jest trochę ponaginana, natomiast czyta się to bardzo ciekawie. No i też ta dwójka bohaterów na samym początku nie do końca chce ze sobą współpracować, ale nie w taki oklepany sposób, jaki znamy, czyli nie lubimy się, bo mamy tak odmienne charaktery. Oni się szanują, oni po prostu oboje nie chcą brać udziału w rozwiązywaniu tej zagadki, która jest też bardzo ciekawa, bo znajdują pewne ciało, które zostało tak zainscenizowane, bo tak muszę to nazwać, co sprawia, że to morderstwo wydaje się być taką zbrodnią idealną. No i oni też w ogóle nie pracują tam jako policja, tylko jako takie specjalne ugrupowanie, trochę działające w podziemiu, które nie udostępnia żadnych informacji do mediów, pracują bardzo cicho i zajmują się takimi bardzo dziwnymi sprawami. No i to też powoduje, że w różnych miejscach też jest naginane prawo. Tak się zaangażowałam, że no, nie myślę o niej, jak nie czytam, ale jak przychodzi mi czas w ciągu dnia na czytanie, to mam taką radość w sobie i sobie myślę, o fajnie, wracam do czytania.
Jestem w połowie, więc jeszcze tak naprawdę w sumie nie wiem. Pojawia się też w międzyczasie druga sprawa, która to też jest dla mnie dziwne, bo niby ona jest powiązana z tą pierwszą, ale ja nie wiem, na jakiej podstawie oni to wywnioskowali, albo ja po prostu tego nie ogarnęłam i coś przeoczyłam, albo mogłam czegoś nie zrozumieć po prostu, albo też wyjaśni mi się to troszkę później. Także no taki kryminał hiszpański, jeżeli czytaliście już hiszpańskie kryminały, no to myślę, że możecie wiedzieć, co mam na myśli. Przychodzę w takiej śmiesznej aparycji, bo wyszłam właśnie spod prysznica i mam jakąś lekko podrażnioną skórę. Nic mi nie jest, to są takie jakieś podrażnieniowe kropki na twarzy. Niemniej przychodzę, bo skończyłam dosłownie przed chwilą Reinę Roję i chcę dosłownie już mieć książkę następną do losowania, bo bawiłam się świetnie, więc moje zaangażowanie czytelnicze jest od razu większe i chce mi się po prostu czytać. Mimo że prawdopodobnie już dzisiaj nic nie przeczytam, bo jest 21 za dwie. Ja o tej porze raczej książek nie zaczynam, ale jestem tak podekscytowana, że już na jutro chcę mieć naszykowaną. W ogóle też nigdy o tej porze... Nie, co ja mówię? Czasem zaczynam książki o tej porze, ale nigdy nie nagrywam o tej porze, więc wyobraźcie sobie, jak dobrze się bawiłam przy tej pozycji, że przyszłam jeszcze coś nagrać. Trochę nierówna była ta książka, rzeczywiście, bo nie przez całą książkę dzieje się tak samo mocno, chociaż też z drugiej strony ja niekoniecznie tego oczekuję od kryminału, zwłaszcza jeżeli jest to hiszpański kryminał, który od razu <laughs> tutaj jest kilka kroków do przodu przed innymi kryminałami, więc od razu też zapamięci, jeżeli macie coś podobnego do Reiny Rojy albo do Ciszy Białego Miasta, no to oczywiście przyjmę polecenia od ekspertów w komentarzach. Wracając do tej książki. Bardzo ciekawa, nie udało mi się rozwikłać zagadki. Był taki jeden trop, którym podążałam i który miałam z tyłu głowy, ale nie udało mi się wszystkich puzelków ułożyć. To był tylko taki jeden ogólnik, który przyszedł mi do głowy, ale wszystko to, co się zadziało później. Zwłaszcza że na koniec zostajemy jeszcze z kilkoma otwartymi pytaniami, na które odpowiedzi prawdopodobnie dostaniemy w drugiej i trzeciej części, które już na mnie czekają na półce. Dobrze to jest skonstruowane, bo dostajemy rozwiązania tych wszystkich zagadek, tych morderstw w sumie, które mają tutaj miejsce, ale zostajemy też z jakimś znakiem zapytania, co powoduje, że będziemy chcieli wrócić do tej serii, bo nie jest to takie irytujące oraz jest to bardzo ciekawe. Bardzo polubiłam się z dwójką głównych bohaterów. Uważam, że są świetnie wykreowani, tak jak już wam wspomniałam, nawet ci poboczni bohaterowie mnie zainteresowali. Chętnie za nimi będę dalej podążać. No, Słoik znowu pokazał, że szkoda, że zwlekałam z jakąś książką tyle czasu i nie czytałam od razu. Tak jak, w sensie no, to nawet nie do końca to, że nie od razu, tylko Stwierdziłam, że jej nie przeczytam, bo coś tam. Zanim przejdziemy do książek, mam tutaj drugi słoik, a raczej metaforę słoika, kartonową metaforę słoika, którego w ogóle się tutaj nie spodziewacie raczej, bo firma Nad Wyraz w ramach współpracy reklamowej wysłała mi karton rzeczy, które mają sprawić, że Black Week będzie mniej czarny i bardziej literacki i być może Wam pozwoli umilić trochę ten czarny dwudzionek. Jest tutaj jedna na pewno rzecz, o której ja wiedziałam wcześniej, bo ją sobie wybrałam. Natomiast reszta jest dla mnie niespodzianką. Na samej górze widzę, że jest karteczka z BookBeatem i Nad Wyraz. Dobra oferta, czyli audiobooki 50 dni za darmo i tutaj z kodem nadwyraz 50 możecie korzystać właśnie z tej aplikacji. No i na samej górze jest tu coś fantastycznego. Jest to bluza, która powstała we współpracy Nad Wyraz z Fundacją Wisławy Szymborskiej. Jest uszyta w Polsce, na czym mi ogromnie zależy. Jeżeli sobie zerknę na metkę, to mamy tutaj 90% bawełny i 10% poliester. No tutaj oczywiście chodzi o te ściągacze i o te gumy tutaj, te jako elementy bluzy, więc tymi 10% poliestru tutaj bym się nie przejmowała. Jest przyjemna w dotyku, myślę, że będzie ciepła, no i uważam, że prezentuje się po prostu fantastycznie. Będzie to moja nowa ulubiona bluza. Zobaczmy, co jeszcze tutaj się znalazło. Mam tutaj jakąś kopertę, która wygląda jak jakieś akta, jakiejś sprawy. Co tu jest napisane? Że przed otwarciem warto wiedzieć, że ten produkt został stworzony z miłości do polszczyzny, kultury i literatury polskiej. Dobra, tak jak myślałam, to będą skarpetki, których w ofercie Nad Wyraz jest naprawdę bardzo dużo. Więc co my tu mamy? Skarpetki dla dzierlatek i absztyfikantów, takie różowe z napisem ładne. Czy moja kamera współpracuje i się zaostrzyła? Wydaje mi się, że tak. Następna jest z Fryderykiem Chopinem i to chyba będą moje ulubione w ogóle z tego zestawu. I trzecie to koci miętka. Co ja tu jeszcze w środku mam? Coś ciężkiego. Okej, wydaje mi się, że to będzie kubeczek, bo takie opakowanie wydaje mi się, że raczej jest kubeczkowe. Otworzę sobie to razem. Ja nie widziałam jeszcze w ogóle tych rzeczy. Dzień dobry, że tak pozwolę sobie skłamać. Tak to wygląda. Idealny na poniedziałkową kawę, kiedy nie do końca mamy ochotę <laughs> rozpoczynać nowy tydzień. Ja uważam, że Black Week to jest taka rozgrzewka przed tym świątecznym chaosem, kiedy szukamy jakichś takich może okazji prezentowych, które mają znaczenie, które są spersonalizowane, więc na stronie Nad Wyraz, jeżeli nigdy jeszcze się tam nie wybraliście, myślę, że jest mała szansa, ale jeżeli nie, to serdecznie Was do tego zachęcam. Tam znajdziecie naprawdę bardzo dużo spersonalizowanych prezentów posegregowanych w kategoriach dla różnych osób, na różne okazje. I przede wszystkim są to polskie produkty, co jest dla mnie bardzo ważne, więc myślę, że jeżeli szukacie prezentu albo dla siebie, nikomu nie powiem, jeżeli sami dla siebie zrobicie prezent, to myślę, że któraś z tych rzeczy może Was zainspiruje do zakupów. A teraz wracamy do tego, co czekało tutaj od początku, czyli do książek. Jestem gotowa na wszystko.
Nawet jeżeli będzie to reportaż, to przyjmę go pewnie z przyjemnością. Nie mam jakichś takich super oczekiwań. Dobra, coś trzymam i trzymam. No i teraz wygląda to w ten sposób. Pytanie, co ja trzymam? Ale wydaje mi się, że trzymam różową. Dobra, odrzućmy tą fioletową, która jest science fiction, to mi coś wypadło. Najwyżej, jeżeli nie będę chciała tego tytułu, to może Światłoczułość Jakub Jarno, czyli Remigiusz Mróz. Nie mam ochoty za bardzo na tę książkę. No, czemu nie ostrzysz? O, teraz złapało. Nie mam jakoś specjalnej ochoty na ten tytuł. Ale jeżeli nie zrobię tego teraz, to prawdopodobnie nie zrobię tego w najbliższej przyszłości sama z siebie. Dobra, biorę tą światłoczułość. Ludzie ogólnie polecają też tą drugą książkę jego, która wyszła, więc weźmy się za to. Gdzie jest światłoczułość? Jest tutaj na dole, nie będziecie mogli tego zobaczyć, ale już ją wyjęłam. No i spoko, jutro rano się za nią zabiorę pewnie do śniadania, coś tam poczytam. Ale odjebałam. Przyszłam dosłownie przed chwilą, 15 minut temu. Usiadłam tu, w sensie pod innym kątem trochę, teraz już siedzę w stronę okna, jest trochę brzydszy kadr, ale mam lepsze światło. Przyszłam tu, nagrałam moją opinię na temat światłoczułości Jakuba Jarno. Wylosowałam kolejną książkę i skończyłam nagrywać i zorientowałam się, że używałam złego mikrofonu, bo te mikrofonki DJI mam 3 i 2 są sparowane z odbiornikiem, który jest teraz podłączony do kamery, a taki trzeci mam sparowany z inną kamerą. I wzięłam tamten, trzymałam go sobie całe nagranie w rączce, aż w końcu zobaczyłam, że jest tutaj kolor nie zielony, tak jak tutaj teraz widzicie, tylko niebieski, czyli że on się próbował sparować z kamerą, która jest na dole, a w tej kamerze nie mam żadnego dźwięku, mam tylko zapis wideo tego, co robiłam. Nie chcę losować jeszcze raz, więc postaram się jeszcze raz, chociaż na pewno już nie z takim samym entuzjazmem opowiedzieć Wam o światłoczułości. I po prostu pokażę Wam, co wylosowałam i co się działo przy słoiku. Jeżeli mi uwierzycie, to uwierzycie, jeżeli nie, no to nie, trudno. Zaraz Wam pokażę, co wylosowałam. Tak więc raz jeszcze, Jakub Jarno. Zaczęłam Wam opowiadać w tym poprzednim nagraniu o tym, że ja tę książkę w 2024 roku zobaczyłam w księgarni, zdecydowałam się ją kupić, bo dała mi ona trochę taki klimat Jakuba Małeckiego, którego notabene bardzo lubię. Wzięłam, postawiłam ją na półkę i potem rozpętała się cała ta drama, że ludzie się dowiedzieli, że jest to Remigiusz Mróz, czuli się oszukani i tak bardzo było to mielone w mediach, że stwierdziłam, że nie chce mi się tego czytać i w ogóle po nią nie sięgałam na półkę i ona tak przeleżała, aż do momentu, kiedy widzieliście, jak wczoraj <laughs> losowałam tę książkę.
I nie pałałam jakimś super entuzjazmem do przeczytania jej, jednak padło takie hasło, że dobra, wylosowałam, przeczytam, bo pewnie długo tego nie zrobię. Może jakieś światło zapalę, bo jakoś ciemno się tu robi. Aaaa! Tak więc skończyłam dosłownie przed chwilą, zanim przyszłam z tym update'em moim poprzednim. I słuchajcie, jaki to był błąd, że ta książka tyle czekała na swoją kolej. Na początku byłam mocno skonfundowana, ale nie będę chyba próbowała raz jeszcze wam wytłumaczyć, co tu się dzieje w tej książce, albo może w sumie, skoro już mam myśli zebrane bardziej, to może bardziej składnie uda mi się to opowiedzieć. Bo my przez pierwsze 50 parę stron, <laughs> powinnam już pamiętać, już wam to raz mówiłam, przez pierwsze 57 stron czytamy coś, co wygląda jak taki wstęp, ponieważ przewracamy stronę. Ja myślałam, że to jest pewnego rodzaju opowiadanie i mamy tutaj taką stronę, coś jakby tytułową i mamy tego Witolda Szczombrowskiego, na dole jest zapis, że jest to wydawnictwo literackie, a na następnej stronie mamy stronę redakcyjną, w której jest data, miasto i wszystkie te elementy strony redakcyjnej, jakie są. I potem lecimy sobie dalej, mamy kolejną dedykację i zaczynamy z książką. I ja to na początku zrozumiałam tak, że to był jakiś prolog, jakieś opowiadanie, pewnie będzie się do tego odnosił Mróz, aka Jakub Jarno w tym, co się tutaj teraz zaczyna i że to już jest to, co napisał Mrozu. <laughs> I na samym końcu mamy znowu stronę redakcyjną, która już jest podpisana Jakubem Jarno, tym rokiem 2024 i tak dalej, i tak dalej. Ale jak zaczęłam sobie czytać tę drugą część, to tam dalej był ten Witold Szczombrowski, czyli bohater z tego pierwszego, co przeczytaliśmy. I okazało się, że cała ta książka jest tak skonstruowana, że my podążamy za tym fikcyjnym bohaterem Witoldem Szczombrowskim. Jeżeli to jest jakaś postać historyczna, to wyprowadźcie mnie z błędu, nie wiem, być może to jest jakaś moja ignorancja. Niemniej poznajemy go z dwóch perspektyw, czego też nie jestem fanką tego zabiegu, ale to zaraz wam też powiem. Widzimy go, jak on opowiada nam, przeprowadza z kimś rozmowę i opowiada temat poruszany w jego książce. I on odnosi się do tego wszystkiego z perspektywy już starszej osoby. A potem przechodzimy na tą narrację, kiedy on był młody, kiedy były czasy II wojny światowej, w czasie której on ucieka ze swojej wsi, zresztą jak wiele Polaków, poznaje pewną dziewczynę, uciekają razem, ich drogi się później rozchodzą. I ona gdzieś tam cały czas przewija się w tym jego życiu, w jego myślach, wraca do niej myślami i oni też próbują się odnaleźć. I to jest pierwsza taka rzecz, za którą ja nie przepadam, czyli zmiana czcionek pomiędzy rozdziałami. Tutaj wiadomo, no zazwyczaj jest to jakaś forma rozdzielenia rzeczy, które się dzieją w książce. Tutaj właśnie pomiędzy starszym już Witoldem Szczombrowskim, a tym opisanym w książce. Bo my przez tą całą książkę w czasie II wojny, właśnie jak on był młody, niedoświadczony i obserwował te wszystkie wydarzenia i próbował je w jakiś sposób zrozumieć. My widzimy właśnie w tej narracji, która się dzieje dawno temu, że on nie za bardzo wie, co się dzieje, nie rozumie tego, opisuje to w taki bardzo prosty sposób, bo jest właśnie młodym człowiekiem, niedoświadczonym, niewykształconym, też nie ma nikogo, kto mógłby go jakoś przez to przeprowadzić. No ale bardzo często te jego refleksje i myśli i te obserwacje, czasami z uderzającą prostotą, bardzo ładnie podbijają i podkreślają tragizm tych wydarzeń, ale równie dobrze dopracowana jest ta perspektywa dorosłego Witolda Szczombrowskiego, który ma zupełnie inne refleksje, trochę inaczej patrzy na pewne wydarzenia. Jednak obie te narracje są wybitnie, perfekcyjnie dopracowane, niczego mi tutaj nie zabrakło, dlatego właśnie nie przeszkadzało mi tak to, że mamy jakieś przeskoki pomiędzy osiami z jednej części osi czasu na drugą i że ta czcionka się zmieni. Co więcej, kolejnym takim elementem, który ja zazwyczaj nie lubię w literaturze, są listy. I tutaj mamy listy tej dziewczyny, z którą on razem kiedyś tam uciekał i ona do niego pisze. I my możemy widzieć, co ona tam opisuje. Ona jest również bardzo prostą dziewczyną, również niewykształconą na tamten moment i moim zdaniem to jest bardzo urzekające i uderzające jednocześnie, że my poznajemy wydarzenia tej drugiej wojny, chociaż nie stricte, bo nie skupiamy się tutaj na polityce i na chronologii wydarzeń. My po prostu widzimy te wydarzenia z perspektywy zwyczajnych ludzi, ludzi ze wsi, którzy bardzo ładnie tutaj też to zostało opisane, nie są niczym absolutnie ważnym dla tych, którzy są sprawcami tej wojny, są jedynie pyłem dla nich, którym przejmują się tylko w momencie, kiedy ten pył wpadnie im do oka. W ogóle bardzo dużo tutaj było takich cytatów pięknych, smutnych, uderzających, które zostaną ze mną na długo i gdybym stosowała używanie znaczników, to pewnie bym sobie, no, zapisałabym sobie kilka, bo piękne, po prostu piękno i smutek i rozpacz to są takie słowa, którymi można by opisać tę książkę. Nie jest trudna w odbiorze, od razu Wam też zaznaczam, bo tak jak widzieliście, brak mojego entuzjazmu i też w ogóle jak przeczytałam sobie ten pierwszy rozdział i zobaczyłam, że tam jest ta druga wojna, to pomyślałam sobie, kurde, znowu coś, co będzie trudne, przez co nie będę mogła przebrnąć, czego być może nie będę rozumieć. I trochę się obawiałam takiego drugiego dygotu Jakuba Małeckiego z jakiegoś powodu, ale bardzo dobrze, że nie porzuciłam tej książki, że poszłam dalej, bo ona sama was chłonie, ta książka. Ona wpływa wam do mózgu i zachwyca. Nie da się od niej oderwać. Spokojnie można byłoby ją przeczytać na jedno, dwa posiedzenia, jeżeli wam nic nie będzie przeszkadzać w ciągu dnia. Chapeau bas, panie Remigiuszu Mrozu, który nigdy tego filmu nie zobaczy. Niemniej z całą pewnością sięgnę po Kontury, które niedawno wyszły, również pod pseudonimem Jakuba Jarno. Wspaniałe. To jest też dla mnie o tyle zaskakujące, że Jakub Remigiusz Mróz na co dzień pochyla się nad innego rodzaju literaturą, nad kryminałami czy tam thrillerami. I ja zupełnie nie spodziewałam się, że on Coś takiego po drugiej stronie spektrum literackiego będzie w stanie z siebie wykrzesać i że to będzie tak dobre i że to będzie wspaniałe i że dam temu 5 gwiazdek, bo ja ogólnie po literaturę Mroza nie sięgam, czytałam tylko inne tonacje ciszy. Nie wiem, wydaje mi się, że ja wciąż nie powiedziałam wam wszystkiego, co mi się kotłowało w głowie podczas czytania tej książki i te myśli i refleksje zostaną pewnie ze mną jeszcze na parę dni i w ogóle na dłużej, bo to jest taka treść, która się do mnie przykleiła się już i bardzo długo się jej nie pozbędę i też nie chcę się jej pozbywać. To jest coś wyjątkowego. Nie wiem, czy już czegoś takiego nie mówiłam w tym roku, ale jeżeli nie, a jeżeli tak, no to zmieniam to zdanie, że to jest największe moje zaskoczenie jak dotąd w tym roku. Połączenie autora z tym, co tutaj znajdujemy, wybitne. No i później przechodzimy teraz do momentu, w którym ja wylosowałam <laughs> karteczki ze słoika. I wylosowałam znowu różową karteczkę, czyli różową tak samo jak światłoczułość. Więc powiedziałam wam w tym filmie, że w zasadzie mogłabym ją odrzucić, bo też nie, bo jest to ten sam gatunek. Nie mam też ochoty na to, co tu się wylosowało i były to ryby, Karisy, nie, Broder Melisy. Więc wpadłam na pomysł, zastanawiałam się też, czy może to nie jest łamanie zasad, ale potem stwierdziłam, że to jest mój słoik, moje książki i mój film, więc mogę zrobić co chcę. Więc pozwoliłam sobie wylosować jeszcze jedną książkę. Tym razem ona była niebieska, czyli fantastyka. No i stwierdziłam, że przeczytam właśnie tą niebieską i jest to kolejna książka z uniwersum Królestwa Niaxi, Naxi, nie wiem jak się nazwę tej serii czyta. I jest to druga część serii Carisy Broadbent i pomyślałam, że to będzie dobry pomysł, żeby ją przeczytać, mimo że ona ma prawie 700 stron. To tak się zachwycałam we wrześniu czy w październiku nad pierwszą częścią i bardzo wszędzie, gdzie mogłam, zachęcałam Was do przeczytania jej, że uznałam, że może sprawdźmy, czy drugi tom jest tak samo dobry jak ten pierwszy i może to dla tych, którzy są niepewni, będziecie mogli się jeszcze upewnić, czy chcecie wchodzić w tą serię, czy nie. Co prawda tutaj jest inny tytuł, bo to jest jakaś tam, to już jest inna książka z tego uniwersum, więc ja po prostu biorę drugą, bo tą powinnam przeczytać jako kolejną, więc ja ją sobie wrzucę z powrotem zaraz do słoika i wyjmę ją, kiedy ją przeczytam, albo jak wylosuję właśnie kolejną, więc ja zabieram się teraz za to <laughs> i wrócę, jak już coś przeczytam. Nie wiem, jak ja mogłam to zrobić, no. Jestem dzbanem. Ale czytajcie Światłoczułość, proszę. Skończyłam Popioły i Przeklętego Króla i powiem Wam, że jest tutaj tendencja spadkowa. Słyszałam różne opinie, albo że druga część jest lepsza, albo że gorsza. Ja jednak postawię się w tym miejscu, w którym moim statementem będzie to, że jest to gorszy tom niż pierwszy. W pierwszym było dużo więcej Nie chcę użyć określenia świeżości, bo wiadomo, pierwszy tom zawsze będzie bardziej świeży niż drugi, to nie o to w tym chodzi, tylko charaktery na przykład bohaterów, czyli coś, za co ja bardzo lubiłam pierwszą część, dużo bardziej uwydatnione były w tej pierwszej części. Tutaj trochę tracimy ich charyzmy. Możliwe, że jest to też zrobione celowo, ponieważ no, po pierwszej części nasi główni bohaterowie są lekko poturbowani przez życie i przez swoje wybory i przez los. Więc w drugim tomie bardzo to widać. Też dynamika między nimi się zmienia i zarówno po pierwszym tomie, jak i też w trakcie trwania drugiego tomu. Natomiast uważam, że mógłby być on mimo wszystko trochę cieńszy, trochę nie był przegadany, bo tu jednak cały czas coś się działo. Były to rzeczy, które dodawały nam coś do fabuły i do całego obrazu sytuacji innych bohaterów, których też na przykład straciliśmy w pierwszym tomie, to oni wciąż tutaj gdzieś się przewijali i nie pozostawali bez znaczenia dla fabuły. No i właśnie, ta fabuła też nie była tak ciekawa jak w pierwszym tomie. Natomiast pierwszy tom zagrał czymś bardzo, bardzo ciekawym i czymś, co ja bardzo lubię i co jest wciągające. Mam wrażenie, że już niezależnie od tego, jak to zostanie ugryzione w tekście kultury, czyli tak zwane Igrzyska Śmierci. Myślę, że to określenie już trochę tak się przyjęło, jak chcemy opisywać to, co się dzieje. Czyli tutaj właśnie pewnego rodzaju konkurs, w którym wygrywa tylko jedna osoba, reszta ginie. Więc to jest dla mnie zawsze bardzo ciekawe w literaturze i powiem szczerze, że też tak po prostu w mojej głowie ciężko byłoby wymyślić coś, co w drugim tomie mogłoby mnie bardziej zachwycić niż ten pierwszy, gdzie ja zachłysnęłam się tym światem, tymi bohaterami, tą ich dynamiką. Na plus też na pewno jest to, że tutaj mamy mniej scen erotycznych i mniej tego romansu niż było w pierwszej części. Dla mnie to jest na plus, no bo tak jak wiecie, ja za romansami nie przepadam i za wątkami romantycznymi w ogóle. Więc no, nie chcę też za bardzo się skupiać na fabule i też z tego powodu nie robiłam żadnych update'ów wcześniej, bo chciałam po prostu sprawdzić, jaka jest tendencja, czy wzrostowa, czy spadkowa względem pierwszego tomu. I właśnie dlatego uważam, że nie ma sensu tutaj rozbijać się za bardzo na to, co się dzieje w tej fabule, żeby nie robić nikomu spoilerów, a też no, nie jest to film stricte o tej serii. Może w sumie kiedyś taki mógłby się pojawić, jak już ją skończę. Tutaj autorka z tyłu nam mówi, że całe te uniwersum będzie miało 6 części. My w Polsce mamy już wydane 4, nie wiem, jak to wygląda za granicą. Ten tom tutaj zamyka historię naszych głównych bohaterów, a kolejny, który ja mam, jest o jednej takiej pobocznej bohaterce właśnie z tych pierwszych dwóch części, którą bardzo, bardzo polubiłam, więc wyglądam z ogromnym zainteresowaniem i z ogromną nadzieją w stronę tego trzeciego tomu, nazwijmy to. Warto sięgnąć po tę serię, jeżeli lubicie Fantastykę, ale nie taką, wiecie, super, super skomplikowaną, albo na przykład lubicie romanse i chcecie pójść w coś nowego, no albo po prostu jeżeli czytacie romantazy, to ja uważam, że to jest świetna seria, chociaż no tak jak mówię, ja tego doświadczenia w romantazy stricte nie mam za dużego. Mogę powiedzieć, że w ogóle go nie mam, niemniej ten drugi tom nie był o tyle gorszy od pierwszego, żebym Wam odradziła w ogóle sięganie po tę serię. To chciałam z siebie wypluć i to jest mój główny komunikat, że wciąż warto to czytać. I słuchajcie, ja już zaczęłam montować ten film i ja <laughs> widzę, że on już się robi bardzo długi. Ten watch time też nie jest adekwatnie, nie rośnie wprost proporcjonalnie do długości filmu, więc zatrzymam się tutaj. I to w sumie będzie wszystko ode mnie na dzisiaj. Bardzo łaskawy był dla mnie słoik w tym odcinku. Bardzo się cieszę i to też pewnie da mi takiej motywacji do tego, żeby po kolejny film, po kolejne nagrywanie tego formatu sięgnąć szybciej. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, co o nich myślicie, czy może Was zainteresowałam którąś z tych pozycji i jak zwykle bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnym. Cześć!